Marcin Miller, znany gwiazdor disco polo, od lat cieszy się popularnością nie tylko na scenie muzycznej, ale również jako osobowość telewizyjna. W przeciwieństwie do wielu innych gwiazd, które wybierają życie w wielkich miastach, Marcin postawił na spokojniejsze i bardziej kameralne życie w Ełku, gdzie, jak donosi serwis Jastrząb Post, jest bardzo zadowolony ze swojej lokalizacji. Marcin Miller nie ogranicza się tylko do występów muzycznych. Ostatnio mogliśmy go zobaczyć w roli prowadzącego program Disco Star, który wystartował w minioną niedzielę. Dodatkowo, artysta wziął udział w festiwalu weselnych przebojów w Mrągowie tego lata, co pokazuje, jak aktywnie uczestniczy w branżowych wydarzeniach. Jednak życie Marcina Millera to nie tylko sukcesy. Gwiazdor niedawno zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi, mierząc się z kontuzją barku. Pomimo bólu i niedogodności związanych z kontuzją, Marcin nie przestawał koncertować, co zyskało mu dodatkowe uznanie i wdzięczność fanów. Jego determinacja i poświęcenie dla muzyki są wyraźnie cenione przez jego publiczność. W życiu prywatnym Marcin może liczyć na wsparcie swojej żony, Anny, która choć trzyma się z daleka od blasku fleszy, stanowi dla niego ogromne wsparcie. Ich życie w Ełku pozwala im na większą prywatność i odcięcie się od często inwazyjnego świata show biznesu. Dzięki temu Marcin i Anna mogą skupić się na budowaniu swojego rodzinnego szczęścia w zaciszu domowego ogniska. Marcin Miller, znany wokalista disco polo, nie tylko cieszy się popularnością na scenie, ale także posiada bardzo pozytywną opinię wśród mieszkańców swojego rodzinnego miasta, Ełku. Serwis Jastrząb Post postanowił odwiedzić artystę i zbadać, jak wygląda jego życie poza blaskiem reflektorów oraz jak jest postrzegany przez lokalną społeczność. Podczas wizyty reporterzy Jastrząb Post rozmawiali z sąsiadami Millera, którzy zgodnie chwalili go za jego otwartość, pomocność i sympatyczne zachowanie. Jego postawa w lokalnym środowisku jest przykładem na to, że popularność nie wpłynęła negatywnie na jego charakter. Bardzo w porządku facet. Uprzejmy, dzień dobry zawsze mówi, uprzejmy, kulturalny, sympatyczny człowiek to tylko niektóre z pozytywnych opinii, jakie można usłyszeć od sąsiadów w rozmowie z serwisem. Co więcej, dom Marcina Millera, mimo jego statusu gwiazdy, nie odstaje od reszty lokalnej architektury i nie przytłacza luksusem. Marcin Miller ma dom z jasnopomarańczową elewacją i brązowymi dachówkami oraz ciemnymi drzwiami i ramami okien.
Trzeba przyznać, że posesja nie rzuca się w oczy i raczej nie przytłacza luksusem, czytamy na łamach Jastrząb Post. To pokazuje, że Miller ceni sobie życie prywatne i komfort, bez potrzeby afiszowania się swoim statusem. Taka skromność i prawdziwość w relacjach z sąsiadami tylko potwierdzają, że Marcin Miller to nie tylko utalentowany artysta, ale także wartościowy i szanowany członek społeczności.